Siemaneczko widzowie, witam was oczywiście w kolejnym odcinku na stronie g4skins. Tak jak na wstępie z kodem promocyjnym niko77 dostajecie 5% przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników skrzynka Milspec całkowicie za darmo i na przykład możecie Famasa otrzymać. Dzisiaj jest skromniejszy budżet, 680 zł niestety. I co? No i lecimy, no widzę, że tu bandurka <laughs> tworzy bitwę za 30 tysięcy. No jakbym miał, to bym dołączył, ale niestety. Dobra, wbijmy rozgrzewkowy z 8 dych. Ale dzisiaj gramy trochę ostrożniej, bo niestety budżet nie jest jakiś wybitny. No ale no coś trzeba dla was nagrać, no i mi się podoba to. 69 zł na starcie, więc ładnie. Fajnie jakby jeszcze coś dało mi i mnie, żeby coś trochę większy budżet był. I pięknie, no. 82 zł ten, a zarobiliśmy 130, więc jest gituwa. Jak zawsze g4skins musi coś się tu zlogować. No i ogólnie zapraszam was do zostawienia lajka, suba z dzwoneczkiem, ponieważ 90% z was, których ogląda filmy, nie subskrybuje tego kanału, a raczej ja bym zasubskrybował, nie? Ponieważ dostajecie częstsze info na przykład o odcinkach oraz o live'ach, na których rozdaję skiny, nie? Więc was serdecznie zapraszam. A my co, ktoś tu stworzy coś? Dobra, 180 zł, nie mam budżetu, ale lećmy, no. Zobaczymy, no może dzisiaj jest szczęście, nie? Ale to się wszystko okaże na koniec odcinka. Oj, co tu idzie? Damy tak, będzie lepiej. No kurde, ciężko, ciężko idzie. Przegrywamy na razie niestety. Nie wiem, jakaś ostatnia skrzynka Pain. Czy ona mnie uratuje? No, oczywiście nie, jeszcze chłopowi odda. No, tu zarobek nie był duży, no ale lepiej było wygrać niż przegrać, nie? Bandurka widzę, że cały czas czeka, aż ktoś dołączy. O, widzę, że Tom robi sobie bitwę. To w ogóle on? Dobra, no co, no nie wiem, wbijmy sobie do niej na szybkości, 24 zł, jakaś bitwa. Zobaczymy.
Możecie się również w komentarzu pochwalić, jak tam wam szkoła mija, nie? Bo już miesiąc prawie mija albo minął już. I możecie napisać co i jak. No i przegraliśmy i tak. Niestety. Dobra, za stówkę lecimy. Musimy wygrać w końcu, nie? To jest tragedia, no. Jeszcze nie dość, że nie miał dużego budżetu, to jeszcze <sighs> dostajemy w dupę, za przeproszeniem. Mam nadzieję, że tam przynajmniej wygramy, no ale no jak już botowi daje skina za 17 zł, to już jest ciekawe, widzę. My po dwóch skrzynkach nie mamy nawet złocisza. A teraz mamy złotówkę. Więc jest ciekawe, powiem wam. Coś ta skrzynia mnie nie lubi chyba. No, coś dało przynajmniej. No, ale to i tak, no bot już z taką przewagą, że to szok. Jeszcze gadżet mi nie oddaje. O Jezus Maria. Beast. Może chociaż ty. O, ładnie, ale oczywiście bot musi też dropić nie najgorsze itemy. No i Mosby, czy nas uratuje, no to ciężko będzie, ale uratowała nas. Jest pięknie, 318 zł z bitwy za stówkę. Więc jest pięknie. Oczywiście pamiętajcie, że za wbijanie levela dostajecie darmowe skrzynie, które możecie sobie otworzyć, na przykład dostać frisianko. To sobie ją otworzymy. No ale niestety teraz bez szczęścia, najgorszy drop 8 zł. Ale no dobra, no nic się nie dzieje, nie? Wróciliśmy chyba nawet na lepszy budżet niż był i to na pewno, nie? 750 zł, nie jest źle. A jeszcze dla przypomnienia ogólnie, nowy event się zaczął, nie? Gdzie macie nowe skrzynki, za otwieranie skrzyń dostajecie te gemy, więc otwierajcie se. No co, no ja też sobie pootwieram, nie? Kilka, nie? Zobaczymy, co poleci. Czy oddają bitwy. O, na minus. O Jezus Maria. Tragedia. To co, no nie wiem, wykorzystujemy cały budżet, 6 minut odcinka jest, więc otwórzmy sobie raz. Czemu? Czemu? Ale dobra, 200 zł ta MK, nie jest źle. No ale nożyk by był fajny.
Oj, oj, oj. Dobra, mam plan. Wolicie krótsze odcinki, to ja na pewno wiem. Więc poddymmy za 700 zł tyle co mam, no 670 zł. I otwórzmy sobie może jakiegoś olina szybkiego. Na przykład, nie wiem, z nowymi skrzynkami, które weszły. Gdzie są te skrzynie? O, mam plan, dobra, albo da, albo nie da, nie? Niestety ten. Ile nam zostało budżetu? Ze stówka. 110. Ekskluzyw starczy? Starczy. Na 4. My zobaczymy, czy luksury chociaż raz w życiu odda, nie? Nigdy nie oddawało, no to naprawdę jest 10%, nie? Żeby dropnąć coś potężnego, co może nam jakby bitwę zwrócić całą. No ale wiecie, no też trzeba mieć szczęście, nie? Zobaczyliśmy wszystko, czy coś. No i dropnął 500 zł wupas. No i tutaj już raczej nie ma szans. No, mimo że to. Abyśmy mieli profit. Nic tu po mnie dzisiaj, no. Mały budżet, nie mogli. Ale co, dziękuję wam bardzo za oglądanie, że byliście i trzymajcie się, cześć, do następnego. Yo!